Czy chcemy, żeby PiS przegrał te wybory?
Tak.
To musimy namawiać ludzi do głosowania na Trzaskowskiego.
Co?
Gdyby do drugiej tury weszli Hołownia i Trzaskowski, to zagłosowałbym na Hołownię. Dałbym mu szansę, ponieważ jest obietnicą wielkiej zmiany, mimo że jest homofobem.
No to zróbmy to. Nagraj film i niech wszyscy zobaczą tę obietnicę.
Przypominam, co jest naszym celem. Naszym celem jest wygranie pojedynku z PiS. Jeśli będziemy zachowywać się nieodpowiedzialnie, przegramy. Jeśli przegramy, cała Polska stanie się strefą ideologii Ordo Iuris. Nie będzie praw mniejszości, praw kobiet, wolności zgromadzeń, wolnych sądów i wolnych mediów. Przestaniemy być podmiotami we własnym kraju, a staniemy się przedmiotami w dyktaturze PiS. Nasz kraj zostanie wyrzucony z cywilizowanej Europy. Jeśli ktoś uważa, że to jest niemożliwe, to niech sobie przypomni, jak wiele niemożliwych rzeczy wydarzyło się przez ostatnie pięć lat. Więc jak widzimy, stawka tych wyborów jest bardzo wysoka. Naszym celem w tym pojedynku jest uchronić się przed totalną katastrofą.
Dlatego musimy głosować na Hołownię. Według sondaży on ma największą szansę na pokonanie Dudy w drugiej turze.
Według tych samych sondaży on nie ma szans, żeby wejść do drugiej tury.
Ale jeszcze jest czas, jeszcze wszystko może się udać. Sam mówiłeś, że wszystko zależy tylko od nas.
Mówiłem też, że teraźniejszość jest konsekwencją przeszłości, a przyszłość jest konsekwencją teraźniejszości. Widzimy dynamikę poparcia dla kandydatów w ostatnich tygodniach. Widzimy, jak duża jest dziś różnica między Hołownią i Trzaskowskim. Widzimy, jak mało czasu zostało do wyborów. Im szybciej pozbędziemy się złudzeń, tym szybciej będziemy mogli skupić się na pojedynku, który musimy wygrać.
Ja i tak zagłosuję na Hołownię, to jest mój kandydat.
Nie mówię, żeby na niego nie głosować. W pierwszej turze głosujcie na kogo chcecie. Hołownia wykonał gigantyczną pracę i warto okazać mu wsparcie. On przyciągnął do głosowania mnóstwo nowych ludzi. I jeśli Duda nie wygra w pierwszej turze, to może właśnie dzięki tym nowym wyborcom Hołowni.
Jak to?
Jeśli w wyborach głosuje tysiąc osób i Duda może liczyć na pięćdziesiąt jeden procent głosów, to znaczy, że pięćset dziesięć osób głosuje na niego, a czterysta dziewięćdziesiąt na pozostałych kandydatów. Wystarczy, że Hołownia zachęci do głosowania na siebie dwadzieścia nowych osób i wtedy wszyscy opozycyjni kandydaci razem też będą mieć pięćset dziesięć głosów. W takiej sytuacji Duda już nie ma większości i nie wygrywa w pierwszej turze.
Czyli Hołownia jest bohaterem tych wyborów.
Tak, jest bohaterem, któremu należy się uznanie i jest bohaterem, który przegra. I teraz mamy dwie możliwości. Albo możemy wierzyć w cuda i potem ze zdumieniem odkryć, że wyniki pierwszej tury są dokładnie takie, jak wskazywały sondaże, albo możemy zachować się odpowiedzialnie i przygotować się na to, co będzie konsekwencją teraźniejszości.
Płaczę jak Hołownia nad konstytucją. To, to co teraz?
Musimy wywołać tak zwany efekt Hołowni, zwany również odwróconym efektem Kidawy Błońskiej, czyli musimy zachęcić do głosowania jeszcze więcej nowych osób. Uprośćmy obliczenia, żebyśmy mogli określić skalę naszego zadania. Uprawnionych do głosowania jest trzydzieści milionów Polek i Polaków. Dwie trzecie z nich chce głosować, czyli dwadzieścia milionów osób. Według sondaży w drugiej turze Duda zdobędzie jeden procent głosów więcej niż Trzaskowski. jeden procent, czyli dwieście tysięcy głosów. To znaczy, że musimy przekonać do głosowania co najmniej dwieście tysięcy jeden nowych osób.
I wtedy PiS przegra?
Tak, tylko dwieście tysięcy jeden osób dzieli nas od wymarzonego końca tej kompromitującej prezydentury.
Weź kartkę i codziennie zapisuj na niej nazwisko jednej osoby, która wcale nie chce głosować i którą spróbujesz przekonać do głosowania na Trzaskowskiego.
Ale ja głosuję na Hołownię. Nie mogę przekonywać ludzi do głosowania na Trzaskowskiego.
A czy chcesz, żeby Duda przez kolejne pięć lat był twoim prezydentem?
Nie! Będzie to dla mnie niewyobrażalną torturą.
To musisz przekonywać ludzi do głosowania na Trzaskowskiego. W pierwszej turze możecie głosować na kogo chcecie. W pierwszej turze niech prowadzi was marzenie, ale w drugiej turze niech prowadzi was poczucie odpowiedzialności.
No żal mi Szymona. Tak się starał i będzie mu bardzo smutno.
Nasze głosy to nie są prezenty, które dajemy kandydatom w nagrodę za coś. To oni są dla nas, a nie my dla nich. Hołownia po prostu okazał się za słaby. Trzaskowski jest lepszy, mimo że jest pudrowanym homofobem i jako prezydent Warszawy nic nie zrobił. Mimo że jego wybór wzmacnia fatalny podział polskiej sceny politycznej na P O i PiS. Trzaskowski jest lepszy, ponieważ potrafił przekonać do siebie ponad dwa razy więcej Polek i Polaków niż Hołownia. Niezależnie od tego, którą demokratyczną partię popieramy, P O, P S L, Lewicę czy przyszłą partię Hołowni, wszystkie będą mieć większą szansę na rozwój i na wygraną w kolejnych wyborach, jeśli teraz naszym prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski.
Hmm. A powiedz jeszcze coś śmiesznego o Biedroniu.
Biedroń będzie mieć gorszy wynik niż Magda Ogórek pięć lat temu.
Dobra. Hołownia w sercu, Trzaskowski w pałacu.
Jaki był pierwszy punkt pracy domowej?
Codziennie zapisuję nazwisko jednej osoby, która nie głosuje i którą próbuję przekonać do głosowania na Trzaskowskiego.
Jeśli uda Ci się przekonać, obok nazwiska narysuj żółte serduszko. Jeśli w dniu wyborów będziesz mieć na kartce co najmniej trzy żółte serduszka, ale Trzaskowski jednak przegra, to będziesz mógł spojrzeć na kartkę i powiedzieć.
Zrobiłem wszystko, co mogłem. Moje życie przepełniają zgryzoty, ale moje sumienie jest spokojne.
A jeśli nie będziesz mieć trzech żółtych serduszek, to będziesz mógł spojrzeć na kartkę i powiedzieć.
Zlekceważyłem moją obywatelską misję, bo naiwnie wierzyłem, że jakoś to będzie. Miałem nadzieję, że inni ludzie wykonają moje zadanie, ale okazało się, że inni ludzie też mieli taką nadzieję i w efekcie nikt z nas nic nie zrobił. Przegraliśmy przez moje zaniechanie. Moje życie przepełniają zgryzoty, a moje sumienie nie da mi zasnąć przez pięć kolejnych lat. Pięć gorzkich lat tracenia demokracji.
dwieście tysięcy jeden nowych wyborców. dwieście tysięcy jeden żółtych serduszek. Co by powiedział Hołownia?
Kto da radę jak nie my?